Jak założyć fundację? Jeśli oglądałeś poprzedni odcinek, wiesz już co zrobić, żeby założyć stowarzyszenie. Dzisiaj pomogę Ci w założeniu fundacji. Dowiesz się, czym dokładnie jest fundacja, kto może być fundatorem i czym jest akt fundacyjny. Usłyszysz także o czymś, o czym ludzie powiązani z fundacjami zwykle nie mówią zbyt chętnie, czyli o kosztach, a także jak założyć własną fundację krok po kroku. Czym jest fundacja? Fundacja jest organizacją non-profit, która realizuje cele społeczne lub gospodarczo użyteczne dla dobra ogółu. Aby powołać fundację, konieczny jest fundator, który przeznaczy pewien majątek na publicznie użyteczny cel oraz określa wysokość funduszu założycielskiego. Co jest najważniejszym warunkiem związanym z utworzeniem fundacji? Wspomniany cel, dla którego zostanie ona powołana. Powinien być społecznie lub gospodarczo użyteczny, zgodny z interesami Rzeczpospolitej Polskiej, na przykład takimi jak ochrona zdrowia czy rozwój gospodarki. Istotne jest, aby miała charakter publiczny, a nie służyła prywatnym interesom fundatora lub innej osoby. Chcecie przykład takiego celu? Proszę bardzo. Pani Anna Nowak jest nauczycielką w szkole podstawowej. Postanowiła założyć fundację na rzecz edukacji dzieci i młodzieży z małych miast i wsi. Fundacja miała mieć na celu organizację bezpłatnych kursów i warsztatów dla dzieci oraz wsparcie finansowe dla najzdolniejszych uczniów. Anna jako fundator przekazała fundacji swoje oszczędności. Stanowiły odtąd fundusz założycielski. Dzięki temu fundacja mogła rozpocząć swoją działalność. A działalność spotkała się z dużym zainteresowaniem wśród społeczności lokalnej. Czym to zaowocowało? Zwiększeniem liczby wolontariuszy oraz sponsorów, którzy chętnie przekazywali środki finansowe na rzecz organizowanych zajęć. Zajęć mogło być też coraz więcej. Dzięki działalności Fundacji Anny wiele dzieci z małych miast i wsi dostało możliwość uczestniczenia w bezpłatnych kursach i warsztatach. Możliwość, której nie dostałyby zapewne w innych okolicznościach. Zwiększyło to ich szanse na rozwój i sukces w przyszłości, a to wszystko dzięki sprawnie działającej fundacji. Zastanówmy się teraz, kto może być fundatorem. Otóż fundatorem w Polsce może być każda osoba fizyczna, niezależnie od obywatelstwa i miejsca zamieszkania, a także osoba prawna, taka jak spółka czy uczelnia. Fundatorem może zostać także osoba zmarła, jeśli w swoim testamencie zapisze majątek z przeznaczeniem na fundację. Jaka jest zatem rola fundatora lub fundatorów? Składa się z kilku etapów. Pierwszym krokiem jest złożenie aktu notarialnego, w którym fundator deklaruje ustanowienie fundacji i przekazania na jej rzecz określonego majątku. Fundator sporządza również statut i dokonuje rejestracji fundacji w Krajowym Rejestrze Sądowym. Po zarejestrowaniu fundacji fundator może pozostać bierny i nie angażować się w działalność fundacji. Może też zdecydować się na aktywny udział w życiu fundacji. Bez względu na wybór, fundator pozostaje fundatorem na stałe, zgodnie z zapisami w akcie notarialnym.
Niezwykle ważnym w określeniu kompetencji fundatora jest statut. Dlatego tak ważne jest, aby dobrze przemyśleć, na co chcemy mieć wpływ jako fundator i odpowiednio to zdefiniować. Nieco wcześniej wspomniałam o majątku, a jeśli mowa o majątku, powiem o kolejnym elemencie fundacji, czyli o funduszu założycielskim. Jest to majątek przekazany przez fundatora na cele określone w statucie fundacji. Wysokość funduszu założycielskiego ustala fundator i oczywiście powinien być wystarczający do zrealizowania celów fundacji. Ponadto fundusz może być wykorzystywany tylko na cele statutowe. Mój plan na dzisiejszy odcinek podpowiada, że przyszedł czas na akt fundacyjny i coś, na co część z Was czeka pewnie z niecierpliwością, czyli koszty. Akt fundacyjny to oficjalny dokument, w którym fundator wyraża wolę ustanowienia fundacji i określa jej cel oraz majątek przeznaczony na jego realizację. Zgodnie z ustawą o fundacjach akt ten musi zostać sporządzony w formie aktu notarialnego. Kluczowym elementem przy sporządzeniu aktu fundacyjnego jest wycena majątku, który będzie przeznaczony na fundusz założycielski. Jeśli składają się na niego na przykład dzieła sztuki, to muszą zostać one dokładnie wycenione, aby określić ich wartość i wpisać ją do aktu notarialnego. Ważne jest również, żeby dokładnie określić, jaki majątek chcemy przeznaczyć dla fundacji i jakie cele z jego pomocą powinny zostać zrealizowane. A co z kosztami? Ile kosztuje rejestracja nowej fundacji w K R S? Nie tak dużo, jak mogłoby się wydawać. Koszt wynosi odpowiednio dwieście pięćdziesiąt złotych dla fundacji rejestrujących się wyłącznie w K R S-ie oraz sześćset złotych dla fundacji rejestrujących się zarówno w K R S-ie, jak i w rejestrze przedsiębiorców. Dodam tylko, że w przypadku rejestracji w obu rejestrach opłata pięćset złotych dotyczy wpisu do rejestru przedsiębiorców, a opłata sto złotych dotyczy ogłoszenia tego wpisu w monitorze sądowym i gospodarczym. Jak założyć fundację krok po kroku? Po pierwsze, należy ustalić cele fundacji. Cele powinny być społecznie lub gospodarczo użyteczne, zgodne z podstawowymi interesami Rzeczpospolitej Polskiej. Pamiętaj, że niedochodowość celu to kluczowa zasada fundacji. Po drugie, ustanowić fundusz założycielski oraz akt fundacyjny. O tym już powiedziałam, ale miej na uwadze, że oba te elementy są konieczne do założenia fundacji. Po trzecie, należy opracować statut fundacji. Przygotowanie statutu jest kluczowe dla dalszych etapów rejestracji fundacji, więc warto poświęcić na to czas i ewentualnie skonsultować się z ekspertem. Po czwarte, zarejestrować fundację w Krajowym Rejestrze Sądowym. Pamiętaj, że fundacja działa dopiero od momentu jej wpisu do rejestru. Podczas zakładania fundacji konieczne jest również złożenie N I P osiem do organu podatkowego o działalności podmiotu. Założenie fundacji to proces, który wymaga nie tylko zaangażowania, ale również staranności i znajomości przepisów. Jednak mam nadzieję, że po obejrzeniu tego odcinka wiesz o tym już znacznie więcej. Daj znać w komentarzu, czy planujesz założyć własną fundację i co najbardziej przeraża Cię w procesie jej zakładania. Do zobaczenia!